W minioną niedzielę w barze Szogun został zorganizowany turniej z okazji dwudziestolecia istnienia brydża sportowego. O krótkie przypomnienie historii powstania oraz o działalności tej sekcji poprosiłam prezesa pana Karola Mońko oraz pana Lecha Maruszewskiego. Z jakiej okazji był zorganizowany wczorajszy turniej brydżowy?
Turniej był zorganizowany z okazji dwudziestolecia istnienia sekcji brydża sportowego przy Wolsztyńskim Domu Kultury. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku ówczesny dyrektor Domu Kultury Jan Górski, już nieżyjący od dziewięćdziesiątego czwartego roku, zorganizował sekcję i zgłosił drużynę W D K Wolsztyn do rozgrywek drużynowych. Także minęło dwadzieścia lat, jak istnieje sekcja. Przez sekcję przewinęło się przez ten czas czterdziestu pięciu zawodników, którzy osiągnęli niektórzy już poziom mistrza rejonowego. W przyszłym roku już może niektórzy uzyskają tytuł mistrza krajowego.
Ilu członków aktualnie zrzesza sekcja brydżowa?
Sekcja brydżowa W D K Broda Wolsztyn zrzesza obecnie dwudziestu pięciu członków. Chciałem nadmienić, co to jest brydż w ogóle. Jest to dyscyplina sportowa, prawda? Sport typowo intelektualny, nie mający nic wspólnego z hazardem, mimo że gra w karty, opierająca się na graniu rozdań brydżowych i porównywaniu wyników osiągniętych tymi samymi rozdaniami poprzez poszczególne pary czy poprzez, poprzez poszczególnych zawodników. I na tej zasadzie, że jest to brydż porównawczy, jest to dyscypliną sportową. Obecnie chciałbym nadmienić dla niezorientowanych, że na wyspie Rodos odbywa się Olimpiada Brydżowa, gdzie Polacy występują z niemałymi szansami, a poziom sportowy reprezentowany przez
Ale jak trzy kary dostaniemy, to znaczy nie.
Następnie P S S z Połem, Wolsztyn, Zakład Fryzjerski i Kosmetyczny pani Wiesławy Anglart. A jeśli kogoś pominąłem, to pan Markiewicz, o właśnie Marwin z Siedlca, to już nie z gminy Wolsztyn, tylko z Siedlca.
Pan Markiewicz.
Także to byli fundatorzy nagród wczorajszego turnieju. Myślę, że turniej ten stanie się tradycją doroczną i będziemy czcili corocznie jubileusz powstania sekcji o rok starszy.
No, zdecydowaliśmy się robić w każdy pierwszy piątek miesiąca taki cykl turnieju poświęcony pamięci Jana Górskiego, który był założycielem sekcji. I w każdy pierwszy piątek miesiąca organizujemy tutaj w klubie Bezatu duży turniej brydżowy, na który wszyscy, wszystkich serdecznie zapraszam.
Sekcja nasza W D K Broda Wolsztyn obecnie posiada dwie drużyny z rozgrywek wojewódzkich. Pierwsza drużyna występuje na poziomie drugim, to jest odpowiednik klasy okręgowej województwa zielonogórskiego. Natomiast druga drużyna jest na poziomie trzecim, czyli odpowiednik A-klasy województwa zielonogórskiego. Jedynym mankamentem naszym i, i, i przyszłością, co należy zrobić, to jest nikły nabór młodych zawodników. My się starzejemy, a następców nie mamy i dlatego apel do młodzieży, która by zechciała uczyć się i potrenować z nami. Zapraszamy co piątek o godzinie osiemnastej do klubu Bezatu Wolsztyńskiego Domu Kultury. Dziękuję bardzo.
Jest tu wśród nas również instruktor brydża sportowego. Kilkakrotnie żeśmy próbowali zrobić taki kurs, jednak nigdy nie było naboru. Może tym razem jest okres, przychodzi okres jesienno-zimowy, długie wieczory. Może by się znalazła grupa chętnych. Piotr Ertel, instruktor, który ma do tego uprawnienia, może taki kurs w każdej chwili poprowadzić.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.